Dzień dobry, witamy serdecznie. Chcieliśmy przekazać informację o przebiegu dzisiejszego posiedzenia Rady do Spraw Ochrony Zdrowia. Rady, którą prezydent Rzeczypospolitej powołał w lutym tego roku i której wyznaczył bardzo konkretne zadania. Bo to nie jest rada do rozwiązywania bieżących problemów służby zdrowia, bo te leżą w gestii Ministerstwa Zdrowia. My mamy jako zadanie patrzeć dalej, jak zabezpieczyć, jak stworzyć, jak zapewnić funkcjonowanie systemu opieki zdrowotnej w Polsce w przyszłości. Jak skorzystać z tych doświadczeń, które mamy obecnie i jak zanalizować ryzyka, które dostrzegamy w dzisiejszym funkcjonowaniu. Chciałam powiedzieć, że pan prezydent bardzo pozytywnie ocenił to, jak Polska Służba Zdrowia funkcjonowała. Ona oczywiście nie jest doskonała, ale w Polsce żadne dramatyczne sytuacje dotyczące funkcjonowania służby zdrowia w pandemii, oczywiście mówimy o pandemii, nie zdarzyły się. Rada do tej pory pochylała się nad tematami funkcjonowania służby zdrowia w wycinkach tych chorób, które najbardziej w pandemii doskwierały, czyli kardiologia, czyli cukrzyca, a także choroby psychiczne wśród młodych ludzi i społeczeństwa. Dzisiejsze spotkanie było poświęcone temu, jak funkcjonować ma opieka zdrowotna w przyszłości po pandemii. Skupiliśmy się na kilku bardzo ważnych obszarach. Rozpoczęliśmy nową dyskusję taką, która powinna pokazać kierunki i która powinna dać wytyczne na przyszłość wśród specjalistów wielu dziedzin, wśród fachowców, którzy wskazują na wyzwania, które stoją przed Polską, nie tylko w kontekście pandemii. Ja poproszę pana profesora Piotra Czaudernę, który jest przewodniczącym Rady i profesorem nauk medycznych, o podsumowanie tej merytorycznej już dyskusji.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Problem pandemii, problem kryzysu, jaki ona powoduje, problem budowy systemu ochrony zdrowia, który na kryzysy bardziej będzie odporny, dotyczy nie tylko Polski, dotyczy całej Europy. W tej chwili toczy się inicjatywa partnerstwa w tym zakresie i Polska również w tej inicjatywie uczestniczy. Myśmy starali się spojrzeć na system ochrony zdrowia z punktu widzenia różnych jego części, szpitali przede wszystkim, bo to była ta struktura, która pomogła nam przetrwać i tutaj pojawiają się dwa akty prawne w przyszłości, które tak strategicznie będą kształtowały nasz system ochrony zdrowia, ustawa o jakości, ustawa o kategoryzacji szpitali. Staraliśmy się trochę nad nimi pochylić, przedyskutować je i zastanowić się, czym one będą skutkowały dla systemu i czy pomogą podobne kryzysy w przyszłości przetrwać. Zastanawialiśmy się też nad bezpieczeństwem lekowym. Pewnie nad tym tematem pochylimy się głębiej w przyszłości, bo to jest temat, który integruje nie tylko kwestie ochrony zdrowia, ale i gospodarki, rozwoju Polski, innowacyjności naszego przemysłu. To jest problem, który powoduje, że jesteśmy często zależni od jednej czy dwóch fabryk na świecie, które produkują na przykład substancje czynne. I musimy się odpowiedzieć sobie na pytanie, czy może nie warto, żeby taka produkcja toczyła się również w Polsce. Więc do tego tematu z całą pewnością wrócimy i myślę, że dzisiejsza Rada pozwoliła na zainicjowanie takiej dyskusji, tak jak powiedziała pani minister, bardzo ważnej dyskusji z udziałem wielu ekspertów, z udziałem Ministerstwa Zdrowia przede wszystkim, czyli tego, jak zbudować system ochrony zdrowia bardziej odporny na kryzysy. Mieliśmy przykłady bardzo pozytywne, słyszeliśmy też o różnych zagrożeniach i kłopotach, ale myślę, że takie podejście i ta dyskusja, która została dziś zainicjowana, doprowadzi do tego, że wyciągniemy wszyscy jak najlepsze wnioski i będziemy potrafili stopniowo nasz system ochrony zdrowia przebudowywać. Pandemia pokazała wszystkim, jak zdrowie jest ważne i całemu społeczeństwu, i politykom. Dziękuję bardzo.
Rozmawiali Państwo o dzisiejszych danych, 1200 przypadków, że jesteśmy na progu czwartej fali, jak temu zapobiec?
Myśmy nie rozmawiali o bieżących sprawach, tak jak mówiła pani minister. Raczej się pochylaliśmy nad strategicznymi rozwiązaniami, które mogą przyczynić się do, tak jak powiedziałem, do tego, że systemy ochrony zdrowia będą bardziej odporne, że będą mogły zmierzyć się na przykład z narastającą liczbą chorych, a jednocześnie nie doprowadzić do zapaści w innych obszarach. Także akurat dzisiaj nie rozmawialiśmy o sprawach bezpośrednich typu wzrost zakażeń.
Ale pan minister Kraska, który dzisiaj w tym spotkaniu uczestniczył, powiedział, że wnioski z poprzednich trzech fal są na tyle precyzyjne i na tyle dobrze zrecenzowane i wyciągnięte są te wskazówki na tę czwartą falę, że do czwartej fali jesteśmy przygotowani zdecydowanie lepiej niż do dotychczasowych poprzednich. O ile w ogóle można być przygotowanym na coś, o czym tak mało wiemy.
A właśnie dziś także prezydent Mniej więcej w tym czasie, kiedy Państwo debatowali, rozmawiali, także pojawiła się informacja o tym, że Pan prezydent podpisał ustawę dotyczącą nakładów na służbę zdrowia, to jest to 6% PKB w 2023 roku. Jak to perspektywicznie jest ważne w kontekście tego, co Państwo tu mówili, ten wzrost nakładów, jeżeli chcemy myśleć o tym, żeby dążyć do rozwoju?
Mówiliśmy także właśnie o tym, jak najlepiej wykorzystać rosnące nakłady w taki sposób, żeby one przynosiły proporcjonalny do wzrostu efekt. Dlatego, że do tej pory jest tak, że nakłady rosną, natomiast efekty nie są na tyle zadowalające, jakich by się oczekiwało. I to jest właśnie ten temat, który będziemy na naszej Radzie omawiać. Właśnie przygotowanie systemu w taki sposób, żeby był bardziej efektywny, żeby był bardziej skuteczny i żeby środki, które są już niemałe naprawdę przeznaczane, były wykorzystane w sposób możliwie najlepszy. I to jest właśnie dla nas również zadanie.
To był naprawdę bardzo istotny element dyskusji. Temu sporo czasu poświęcono i gdybyśmy mieli wymienić jeden z najważniejszych, czy może nawet najważniejszy problem, z którym się boryka polska ochrona zdrowia, to są braki kadrowe, tak, które jest trudno zniwelować w nieodległej czasowo perspektywie. Także ten temat był dość głęboko poruszany i wzrost finansowania, z którym mamy do czynienia w perspektywie lat 2015-2021, ja przypomnę, to jest wzrost o ponad 50%, a mimo wszystko to się nie przełożyło w wystarczający sposób na większą efektywność systemu. Także z tego wszystkiego na pewno trzeba wnioski wyciągnąć.
Podczas dzisiejszego posiedzenia miał być zaprezentowany raport właśnie, jak poradziła sobie służba zdrowia z pandemią koronawirusa. Jakie jeszcze wnioski z tego raportu wynikają? Czy Państwo na przykład widzicie teraz pole do jakiejś inicjatywy legislacyjnej pana prezydenta?
Ja myślę, że to jest raport, który był tylko jednym z głosów w dyskusji, bo przypomnę, to nie jest żaden oficjalny raport pana prezydenta, ani nawet powstały na zamówienie pana prezydenta. To jest raport jednego z think tanków i myślę, że to jest tylko początek do tego, żeby nad tym tematem dyskutować. Więc trudno mówić o wyciąganiu wniosków na podstawie jednostkowego raportu. On wymaga z całą pewnością poszerzenia i uzupełnienia o szczegółowe dane i skonfrontowania z tymi danymi. Dopiero wtedy będzie mowa o wyciąganiu wniosków.
Znaczy, trzeba dodać też, że pandemia się toczy, ona ma co chwila inny obraz, tak, i inny przebieg, natomiast dane zdobywa się, analizuje w określonym czasie. Także na pewno w tej chwili różne ośrodki przygotowują raporty i jak wiadomo, punkt wyjścia to jest szerokie spektrum informacji, które będziemy mogli sobie pooglądać i analizować. Na pewno system jest Tak zorganizowany, że zaangażowanie ludzi, które jest ogromne w służbie zdrowia, tak? I ogromne środki powinny przynosić lepsze efekty. I co do tego chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, że ludzie, pieniądze, zasoby powinny się przekładać na efekty. I tych efektów jak najlepszych oczekujemy. Natomiast no, musimy pamiętać ciągle jednak o tym, że do tej pory ten system, który nie był na to przygotowany, bo nie mógł być, nigdzie na świecie nie był system przygotowany na takie zdarzenie, dał radę. Dał radę system, prezydent powiedział, daliśmy radę i mamy nadzieję, że dalej będziemy dawać radę, że czwarta fala będzie jeszcze lepiej przez służbę zdrowia zabezpieczona. Ciekawą rzeczą była rozmowa też o szpitalach tymczasowych, tak, że to jest taka rzecz, która się pojawiła nagle, ale że powinna być może w polskim systemie i w ogóle zostać, dlatego że różnego typu mogą się wydarzyć sytuacje, a tworzenie tego wszystkiego na nowo za każdym razem jest i kosztowne, i wymaga procesów, i wymaga przepisów prawa, a te szpitale już po prostu są, procesy są, ludzie są, także zasób, który jest do wykorzystania. No zobacz, uruchamianie ich teraz przy czwartej fali będzie bardzo proste, tak? One mają wszystko, co potrzeba, więc właściwie wystarczy tylko przekręcić kluczyk.
Pandemia była zaskoczeniem dla wszystkich w całej Europie i wszyscy się jej uczyli w trakcie, i systemy ochrony zdrowia, i politycy. Tu była zresztą ciekawa informacja też, dlaczego na przykład we Włoszech były takie problemy, bo się okazało, że ochrona zdrowia w Lombardii, w tej najbogatszej, najbardziej uprzemysłowionej części Włoch, w dużej mierze została sprywatyzowana czy poddana takim procesom właśnie efektywnego zarządzania. No ale w sytuacji kryzysu to się po prostu nie sprawdziło. Także raport, o który pani traktowała, należy traktować jako początek dyskusji, nie jako punkt końcowy, w oparciu o który można jakieś pisać ustawy czy wydawać rekomendacje. To jest wyłącznie początek dyskusji. Jestem przekonany, że takich raportów zobaczymy jeszcze co najmniej kilka i dopiero wtedy będzie można wydać jakieś twarde rekomendacje.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.